No hej, czy Psi Patrol film to największa premiera tego miesiąca? Ja tam nie wiem, ale jakby co, to Ryder i ekipa już w kinach. Witajcie, tutaj Piotrek, a przed wami top Multikino i największe premiery września. Brakowało wam prawdziwego mandaryna w trzecim Iron Manie? No to proszę, prawdziwy mandaryn pojawia się w filmie Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni. Kino kopane plus Marvel równa się świetna rozrywka w kolejnym superbohaterskim widowisku. Ten związek nawet nie jest burzliwy, to pełnoprawny huragan. Tessa i Hardin po raz trzeci muszą zmagać się z przeciwnościami losu. After Ocal mnie to ekranizacja światowego bestsellera i jednocześnie kolejny odcinek gorącej i namiętnej sagi.
Who makes promises he never seems able to keep.
Niczym Liam Neeson w Uprowadzonej, Piotr Adamczyk rusza śladami porwanej dziewczynki. Nowy film Patryka Vegi może zaskoczyć zarówno fanów, jak i hejterów reżysera znanego z zamiłowania do kontrowersji. Small World zapowiada się na mocne, poważne kino. Już wkrótce wrzucimy recenzję, ale już teraz zdradzę, że Teściowie to świetnie zagrany i genialnie sfilmowany polski komediodramat. Kuna, Ostaszewska, Dorociński i Woronowicz dają z siebie wszystko, jako tytułowi teściowie na weselu bez państwa młodych. Twórca serii Obecność wraca z nowym horrorem. Wcielenie to hołd dla włoskich slasherów i opowieść o kobiecie dręczonej przez wizję przerażających morderstw. Gdy sny na jawie stają się niepokojąco realne, to zaczyna robić się naprawdę krwawo. Niby złodziejaszek, a jednak dżentelmen. Zdzisiek Najmrodzki to był fest gość. Niemal 30 razy wymykał się organom ścigania. Kochał kraść i ośmieszać władzę, a jego perypetie z policją śledziła cała Polska. Najmro kocha, kradnie, szanuje. To czysta kinowa rozrywka. Minister mówił, że młodzież czeka, no i proszę, młodzież się doczekała. Wyszyński, Zemsta czy przebaczenie. Opowiada o wojennych losach księdza porucznika Stefana Wyszyńskiego, przyszłego prymasa Polski. Będą emocje, dylematy moralne i trudne pytania. Jesteście gotowi na kolejną porcję przygód sympatycznej, choć nie do końca ludzkiej rodzinki? Mała Wielka Stopa, w rodzinie siła to kontynuacja hitowej pierwszej części i kolejna okazja, by zajrzeć, co tam słychać u Adama i jego futrzastego ojca.
Jan P. Matuszewski, twórca Ostatniej Rodziny, prezentuje swój nowy film. Żeby nie było śladów, oparto na sprawie Grzegorza Przemyka. Przed wami historia, która stała się symbolem walki ze znienawidzoną władzą. Mocne polskie kino zrealizowane z pasją i rozmachem. Z jednej strony jest to kryminał pełen akcji, a z drugiej smoliście czarny komediodramat. Mads Mikkelsen jako obdarzony bujną brodą żołnierz Markus mści się za śmierć żony. Jeźdźcy sprawiedliwości i rozbawią, i zaszokują. W Danii był to mega hit z otwarciem lepszym niż na Rauszu, a już wkrótce zobaczycie naszą recenzję. Warto sprawdzić. A na sam koniec miesiąca możecie jeszcze dowiedzieć się, jak rozmawiać z psem. No bo po co czekać do grudnia, skoro ze swoim czworonogiem można podyskutować już teraz? Rodzina niech pędzi do kina na tę wesołą, familijną produkcję.
Bo są urocze.
Gdzie zobaczycie najlepsze premiery września? Rzecz jasna w Multikinie. Widzimy się na sali. A jeśli topka wam się spodobała, to dajcie lajka, no napiszcie nam coś miłego, please. No i może jakiś subik? Dzięki i do zobaczenia.